Więc hejka, witam was w kolejnym odcinku z serii Movie Star Planet. I tak, już dawno nie było takiego normalnego odcinka. I jak mówiłam w zeszłym odcinku, że robię konkurs, ale nie powiedziałam, co było do wygrania. Więc za pierwsze miejsce było pozdro i coś z listy, a za drugie tylko coś z listy, za trzecie dwa grafy. On trwa do pierwszego marca, więc spoczko. I to będzie już taki wielkanocny prezencik ode mnie. Taki powalentynkowy i przedwielkanocny. Więc dobra, loguję się. I jak będziecie słyszeć jakieś odgłosy kota, no to yy, przepraszam, ale mój kot jest u mnie w pokoju. Mm. Okej. Tak, byłam dzisiaj na M S P, ale... Dobrze, tak wiecie. Tutaj mamy hop wiadomość. Okej. <clears throat> Jedno zaproszenie do znaj. Nie, pa. E, dobra, nic, nieważne. Za tak, i muszę napisać i nagrywam. Tak, i dzisiaj wieczorem, a to już całkiem wieczorem, dlatego tego nie nagram. Tylko jutro, tak całkiem z rana o dziesiątej, będę miała może pa lub będę miała tak pod wieczór, taką, takie, tak po trzynastej, <laughs> jak zawsze widać, kwiatkowo online. E, więc dobra, piszę, że nagrywam i to niedługo walentynki z Maszę. Hop, hop. <sighs> Okej. Mhm. Przybierzemy się. Przepraszam, że też tak mało gadam, ale no wiecie. Mm. Te będą wam y, lecieć w tle za jakiś czas piosenki. O, przepraszam za to. Okej. Dobra. Y, nie wiem za bardzo, w co się ubrać, więc zrobię pauzę i wrócę do was. Okej, ubrałam się mniej więcej coś takiego. Mm, oczywiście zmienię animkę. Okej. Mhm. Dobra. Dobra. Właśnie lubię, jak mi to klatkuje. Więc jak będziecie... Okej, spoczko. Jak będziecie coś tam... Ten, to okej. Ogólnie to jestem chora, ale to mniejsza z tym. Dlatego też tak długo nie było odcinków. O, o. Sorry, ale takiego koloru nie lubię. Mm. Wiem, że to będzie taki nudny odcinek, ale no cóż.
No i <laughs> przepraszam, że tak gadam, ale no, przepraszam. Z tą kwiatkową. Okej. Aha. Mhm, dobrze. Dobra. No w sumie co, będę kończyć filmik. Mm, więc tak. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Bye.
Wymarzona, tak jak z mojego snu, taka śliczna, że aż brakuje tchu. Ta jedyna, która coś w sobie ma, zjawiskowa. Dlatego kocham ją mocno. Ja wiem, że nie liczy się nic oprócz niej. Ona buzię ma słodką, to ta, która szczęście mi da. Dlatego kocham ją mocno. Ja wiem, że nie liczy się nic oprócz niej. Ona buzię ma słodką, to ta, która szczęście mi da.
Piękne oczy, które kuszą co dzień, za ten uśmiech zrobię wszystko, co chcesz. Mógłbym patrzeć na nią każdego dnia, tak bez końca. Dlatego kocham ją mocno, ja wiem, że nie liczy się nic oprócz niej. Ona buzię ma słodką, to ta, która szczęście.